Pójdę w ogień, jak swoje serce dam dziewczynie, co nie jedno nosi imię Legion stawiam, by bronić jej przed wrogiem. Pójdę w ogień.
Serdecznie witam Państwa na konferencji pod nazwą Historia Policji, która została zorganizowana z okazji setnej rocznicy powstania Policji Państwowej. O zabranie głosu proszę komendanta powiatowego Policji we Włoszczowie, młodszego inspektora Mariusza Przyborowskiego.
Ponad sto lat temu Polska ponownie pojawiła się na mapie Europy. Odzyskanie niepodległości, choć, choć stanowiło ogromny sukces, nie kończyło walki o spokój i bezpieczeństwo mieszkańców Polski. Zręby w pełni polskiej, w pełni polskiej policji tworzyły się już wcześniej na obszarze trzech zaborów. Ówczesne władze miały pełną świadomość tego, jaką rolę odegra w przywracaniu państwowości silna policja. Decyzje zapadały więc szybko. Ustawą z dnia dwudziestego czwartego lipca tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku Sejm drugiej Rzeczypospolitej Polskiej powołał do życia Policję Państwową. Służba w policji była służbą trudną. Zginęło wówczas bardzo wielu funkcjonariuszy, najczęściej młodych Polaków, którzy zapłacili najwyższą cenę za bezpieczeństwo innych. Dziś sytuacja jest zupełnie inna, chociaż misja i cele pozostały bez zmian. Dzisiejsza policja to świetnie wyszkolona, profesjonalnie wyposażona i zarządzana formacja, ciesząca się ogromny, ogromnym zaufaniem społecznym. Chcielibyśmy serdecznie dzisiaj Państwa zaprosić na lekcję historii, na taką niecodzienną lekcję historii o naszych, o naszych poprzednikach, którzy, tak jak wspomniałem, częstokroć do końca wypełnili rotę ślubowania i nierzadko, nierzadko zginęli tylko dlatego, że, po, po, że nosili na sobie e, mundur policyjny. Bardzo serdecznie zapraszam na lekcję, która stanowi, na lekcję historii, która to historia stanowi bardzo solidny fundament dla naszej dzisiejszej służby. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, panie komendancie. O zabranie głosu proszę pana Artura Szkota, emerytowanego policjanta Komendy Powiatowej Policji we Włoszczowie, który przy-, przybliży nam historię włoszczowskiej policji.
Włoszczowska Policja tysiąc dziewięćset osiemnaście do tysiąc dziewięćset trzydzieści dziewięć. Był rok tysiąc dziewięćset osiemnasty. Właściwie teren Włoszczowy to teren okupacji austriackiej. Jeżeli byśmy powiedzieli, to Austriacy nie tylko stacjonowali we Włoszczowie, ale również Niemcy. E, budynek obecny, który nadal istnieje, który, w którym obecnie jest siedziba weterynarii, to był kiedyś budynek administracji austriackiej. Koszary wojskowe żołnierzy austriackich mieściły się na Placu Strażackim, a koszary żołnierzy niemieckich na Podzamczu. Utworzenie Komendy Powiatowej Policji we Włoszczowie to początek działalności policyjnej województwa kieleckiego. Tworzy się komendy powiatowe, tworzy się komendę okręgową i automatycznie pojawia się ten zrębek tworzenia już w okresie września i października na terenie Włoszczowy.
O zabranie głosu proszę panią Grażynę Szkonder, prezes Stowarzyszenia Rodzina Policyjna tysiąc dziewięćset trzydzieści dziewięć. Zapraszam.
W jakimś konkursie pytanie, gdzie i kiedy było dwóch głównych policjantów, y, y, głów, dwóch głównych komendantów policji i w jakim kraju. Więc właśnie jest to ten moment, kiedy utworzono Policję Województwa Śląskiego w tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim roku i tam był komendant główny Policji Województwa Śląskiego i komendant główny Policji Państwowej. W okresie międzywojennych było sześciu komendantów głównych. Generalny inspektor Janusz Jagrym-Maleszewski był tą postacią, która utworzyła, był jednym z inicjatorów i twórców szkoły policyjnej w Mostach Wielkich.
Zapraszam wszystkich do obejrzenia spektaklu pod nazwą Historia Policji, zaklęta w pamiątkach i kartach rodzinnego albumu w wykonaniu uczniów zespołu szkół numer trzy we Włoszczowie. Sztuka ta okazała się być najlepszą podczas wojewódzkiego etapu konkursu sto lat Policji.
Przez lądy szerokie tej ziemi zataczał koła i wołał, i śpiewał, i wolność w sercach zasiewał jak chleb. A
Cześć, babciu.
Witaj, wnusiu.
Ale dzisiaj w szkole było ciężko. Masakra. Na lekcji pani opowiadała nam o policji państwowej. Wiesz, że tam służyły kobiety, a ulice miasta patrolowali na rowerach. A najśmieszniejsze jest to, że żeby mieć żonę, o zgodę trzeba było zapytać komendanta. Jako pracę domową pani kazała nam opisać losy policjantów po pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Ale było to było.
Widzisz, Karolku, dla młodych ludzi to tylko wypracowanie. To tylko opis pewnych wydarzeń uporządkowanych chronologicznie. Ale dla mnie, kochanie, to historia mojej rodziny. To wspomnienia, które od lat pielęgnuję i przechowuję w mym sercu i w pamięci. Wiesz, od listopada tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego do pierwszych dni kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego, kiedy likwidowano obóz w Ostaszkowie, przebywało w nim blisko sześć tysięcy policjantów. Pochodzili oni z terenów zagarniętych przez Sowietów po agresji Z S R R na Polskę w trzydziestym dziewiątym. Nielicznym tylko udało się zbiec z konwoju funkcjonariuszy wziętych do niewoli i kierowanych do obozów. Tatuś, twój dziadek, wyruszył z Kielc do Lwowa trzy dni przed agresją niemiecką z poleceniem przewozu akt Urzędu Wojewódzkiego. Wyruszył z domu przy ulicy Bodzentyńskiej, gdzie mieszkali policjanci. A ja pamiętam, jak wraz z mamusią i rodzeństwem machaliśmy mu na pożegnanie. Aż do momentu, kiedy zniknął nam na Placu Niepodległości. Od tego czasu ślad po nim zaginął. Jego nazwisko znalazłam dopiero w księdze cmentarnej Miednoje. Wiem, jak zginął, gdzie został pochowany. Pojechałam tam, do Kalinina, obecnie zwanego Twerem, gdzie wiosną tysiąc dziewięćset czterdziestego N K W D wymordowało około sześć tysięcy trzysta osób, głównie policjantów. Był policjantem. To wystarczy, by go rozstrzelać. Tak pieczętowano losy większości z nich.
Wiesz, krocząc po tej ziemi, próbowałam odtworzyć ostatnie chwile ojca, gdy nocą wraz z innymi przywieziono go do obwodowego zarządu N K W D, mamiąc, że tylko kilka formalności i wracają do domu. Z celi szli najpierw do świetlicy, gdzie spisywano ich dane potwierdzające tożsamość. Zabierano kosztowne przedmioty. Pozostawiano im tylko dokumenty i identyfikatory. Potem pojedynczo wprowadzano do piwnicy, gdzie czekał już kat. Wiesz, że w podziemiach gmachu przygotowano specjalną dźwiękochłonną celę? Kat zabijał z tak zwanego przyłożenia, strzałem w tył głowy, tuż pod potylicę. Skazani, czekający na egzekucję, nie słyszeli wystrzału, nie widzieli krwi, gdyż specjalne miejsce mordu było wygłuszone filcem, posadzka wyścielana świeżymi trocinami. Co rano zwłoki ładowano na auta i wywożono do Miednoje, na tereny letniskowe N K W D, gdzie zrzucano do wcześniej przygotowanych dołów. Zbiorowe doły śmierci mieściły od dwustu pięćdziesięciu do trzystu ciał. Miały spoczywać w anonimowych grobach, w całkowitej tajemnicy, po wsze czasy. W dwutysięcznym roku pokonałam te same schody w dół. W głowie kołatało tylko jedno pytanie. Czy ojciec mógł przypuszczać, że idzie na śmierć? Krocząc po tej ziemi, zadawałam sobie pytanie, czy ojciec tu stał, a może dwa metry dalej opierał się o tę ścianę, a może o tamtą? Nie wiem, w której siedział celi. Od tatusia przyszła tylko jedna kartka. Przywiózł ją mamusi z Ostaszkowa, znajomy ojca. Pozdrawiał. Przesyłał uściski.
Skreślam dziś do ciebie kilka słów, chociaż wiem, nie dojdą pewnie znów. Piszę stąd do ciebie ten ostatni raz. Żegnaj już, kochanie, na mnie czas. Nocą wciąż te same miewam sny. Piękną panną młodą jesteś w nich. Synek pewnie urósł, za mnie przytul go. Teraz jeszcze trudniej odejść stąd. Mm. Teraz jeszcze trudniej odejść stąd. W takiej jak ta chwili chce się żyć. Wszystko jest nieważne, byle być. Lecz wyboru nie dał dobry Bóg. Stoję dziś u kresu moich dróg. Każą nam wysiadać, to już tu. Ten brzozowy lasek to mój grób. Jeszcze tylko westchnę jeden raz. Jeszcze myśl ostatnia. Kocham was.
Ale myśmy się nie poddali. Zachowaliśmy pamięć o rodzinach, o naszych ojcach i przyjaciołach. Policjanci nie umierali w boju, lecz byli skrytobójczo mordowani i mogli mieć tylko nadzieję, że ich śmierć nie będzie daremna. I nie jest. Mówimy o ich bohaterstwie głośno. Odznaczamy ich pośmiertnie. Karolku, czy ty wiesz, że u nas w Kielcach policjanci, którzy odznaczyli się szczególnym zaangażowaniem i poświęceniem w wykonywanie swoich obowiązków, odznaczani są odznaką zasługi imienia Jana Piwnika Ponurego, nadawaną przez specjalną kapitułę odznaki?
Odznaka ta przyznawana jest honorowo i nadawana dożywotnio. Na jej dwóch bocznych ramionach widnieje napis Laus Tibi. Chwała Tobie.
Babciu, a kim tak w ogóle był ten Ponury?
Jan Piwnik w latach tysiąc dziewięćset trzydzieści pięć do tysiąc dziewięćset trzydzieści dziewięć służył w Policji Państwowej. Ponury, bo taki miał pseudonim, zasłynął brawurową akcją odbicia więźniów w Pińsku. Później przeniesiono go na tereny Kielecczyzny i oddano w dowodzenie oddział partyzancki, który w krótkim czasie dokonał szeregu śmiałych akcji. To legendarny dowódca partyzanckich zgrupowań walczących w Górach Świętokrzyskich i oddziału dywersyjnego na Nowogródczyźnie. Poległ w czterdziestym czwartym pod Jawłoszami. Obecnie to tereny na Białorusi. Policjant to zaszczytna służba, a jednocześnie doniosłej wagi obowiązek. Ma wyjątkowe prawa, jakich nie posiada inny obywatel. Jednak tylko głębokie zrozumienie praw i obowiązków może sprawić, że policjant stanie się naprawdę godnym i nie zawiedzie pokładanego w nim zaufania. Rozumiesz? Ach, starczy tych wspomnień. Życie trwa. Pójdę zrobić twoje ulubione naleśniki.
Ja, obywatel Rzeczypospolitej Polskiej, świadom podejmowanych obowiązków policjanta, ślubuję
Ja, obywatel Rzeczypospolitej Polskiej, świadom podejmowanych obowiązków policjanta, ślubuję
służyć wiernie narodowi,
służyć wiernie narodowi,
chronić ustanowiony Konstytucją Rzeczypospolitej Polskiej porządek prawny,
chronić ustanowiony Konstytucją Rzeczypospolitej Polskiej porządek prawny,
strzec bezpieczeństwa państwa i jego obywateli,
strzec bezpieczeństwa państwa i jego obywateli,
nawet z narażeniem życia.
nawet z narażeniem życia.
Wykonując powierzone mi zadania, ślubuję
Wykonując powierzone mi zadania, ślubuję
pilnie przestrzegać prawa,
pilnie przestrzegać prawa,
dochować wierności konstytucyjnym organom Rzeczypospolitej Polskiej,
dochować wierności konstytucyjnym organom Rzeczypospolitej Polskiej,
przestrzegać dyscypliny służbowej
przestrzegać dyscypliny służbowej
oraz wykonywać rozkazy i polecenia przełożonych.
oraz wykonywać rozkazy i polecenia przełożonych.
Ślubuję.
Ślubuję.
Strzec tajemnicy państwowej i służbowej.
Strzec tajemnicy państwowej i służbowej.
A także honoru, godności i dobrego imienia służby.
A także honoru, godności i dobrego imienia służby.
Oraz przestrzegać zasad etyki zawodowej.
Oraz przestrzegać zasad etyki zawodowej.
Widziałam przyjaciół ze świata, w niejednym mam druha i brata. Połączą serce, spotkają i ciebie pod wolnym niebem słońc dobrych i gwiazd. A pamiętni na wszystko, co było, ogniska rozpalą i miłość. Przez góry, lądy, przez rzeki i morze, jak wolny orzeł popłynie nasz czas. A
Prawda i pamięć. Pamiętać i przypominać. Prawda ocalona i pamięć nieustająca.
Jesteś bohaterem na zawsze. Walczyłeś dla nas, jesteś bohaterem na zawsze. Prawdziwy bohater ma.